Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj szybek kropka p l i mam do was super wiadomości. No w zasadzie jedną. Minecraft jeden osiem właśnie wyszedł, tak, przed godzinką, w zasadzie niecałą, jak to teraz kręcę. Minecraft jeden osiem już zawitał na serwerkach Mojangu, więc można sobie go pobrać, można sobie, e, już pograć na tej wersji. Jest to już oficjalna wersja, e, więc bugfixów chyba już nie będzie, nie będzie przynajmniej potrzeby, żeby cokolwiek poprawiać. Mam nadzieję, że przez te wszystkie snapshoty, które były i recenzowałem to jakoś, tak nawiasem do tego wszystkiego macie, em, odniesienie w opisie. Tak, w opisie tego filmu macie wszystkie przeglądy, jakie robiłem pod tą wersję. Zresztą teraz na ekranie chyba też coś się pojawi, ale tego nie wiem, to mówię cichutko. Um, więc tak, wyszły jeszcze trzy pre-release i w końcu wyszedł Minecraft jeden kropka osiem. E, tak więc to tyle w zasadzie, co mogę wam na jego temat teraz powiedzieć, bo jakby nie było, wszystko opowiedziałem. Przez te pre-release poprawili tylko trochę bugfixów, tam z króliczkami coś nie coś, em, żeby wszystko ładnie pracowało, ale generalnie nie ma już żadnych nowości. Wszystkie nowości, które były, były w samych snapshotach i właśnie je omówiłem, także do nich, em, zapraszam, tak żeby sobie obejrzeć wszystko, wszystko tam omówiłem. I to w zasadzie, <laughs> ojejku, w zasadzie, e, tyle, co mogę wam teraz poopowiadać. Nie będę przedłużał tego materiału. Jeżeli jesteście zainteresowani, pooglądajcie, co mam w opisie. I to tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć!